Zaczekaj, mój chłopcze, zaczekaj. Pomyślałem, że to najwyższa pora, bym cię dogonił. Bądźcie na wszystko przygotowani. Uważaj na siebie. No, no, spójrzcie na to. Nie spodziewałem się, że znajdziemy coś takiego. Dlaczego zakopano to tak daleko w Saarthal? Co to może być za miejsce? W porządku.
A ty tu skąd?
Odciągnij jego uwagę. Spróbuję pozbawić go części mocy. Już! Do ataku!
Ilu was?
Wciąż pamiętam, jak się walczy. Postanowione.
No, doprawdy to zupełnie niezwykłe.
Nie ma to jak szukanie wiatru w polu. Mam nadzieję, że nie są to same śmieci, których nie chcesz nosić.
Bądźcie na wszystko przygotowani. Nie mam pojęcia. To niesamowite. Absolutnie niesamowite. Arcymag musi się natychmiast o tym dowiedzieć. Musi zobaczyć to na własne oczy. Nie zostawię tego bez żadnej opieki. Czy możesz wrócić do Akademii i powiedzieć Savosowi Arenowi o tym odkryciu? Proszę, śpiesz się.
Mam wiele ważnych rzeczy na głowie. Twoje troski do nich nie należą.
Wydaje mi się, że czas na zmianę. Jeśli przeprowadzasz jakieś eksperymenty, nie zapomnij po sobie posprzątać.
To jesteś tu kimś dość nowym, prawda? Zauważyłem cię, ale nie mieliśmy okazji porozmawiać.
Panie, <laughs> jakie to osobliwe. Jestem Savos Aren, arcymag z Akademii w Zimowej Twierdzy. Cieszy mnie, że bada się tu niemal każdy przejaw magii. Nie pochwalam jednak żadnych badań ani eksperymentów, które zakładałyby celowe wyrządzenie krzywdy współczłonkom Akademii. Rozumiemy się? Proszę tylko nie mów mi, że kolejny uczeń spłonął. I tak mam już dosyć na głowie. A, tak. Rozumiem, że Tolfdir ma dla mnie nieco bardziej szczegółowe wyjaśnienia. Dziękuję za zwrócenie na to mojej uwagi. Twoją małą grupką na ogół opiekuje się Tolfdir, prawda? Jako że obecnie najwyraźniej jest czymś zajęty, a ja będę musiał zobaczyć to odkrycie na własne oczy, myślę, że musisz zacząć zgłębiać ten temat. Porozmawiaj z Uragiem w Arkaneum. Sprawdź, czy wie coś o czymkolwiek, co pasowałoby do twojego odkrycia. No i dobra robota. Następnym razem, gdy będziesz zwiedzać norskie ruiny, może ci się to przydać. Nie, na ogół nie. Rzecz jasna, trzeba podjąć pewne ryzyko. Po prostu próbuję uniknąć przedwczesnych zgonów. Musimy też postarać się, by nie pogorszyć naszej opinii w Skyrim. Osobiście? Nie, ja nie. Jeden z nich doradzał arcymagowi, kiedy ja byłem zaledwie uczniem. Ale to było wiele, wiele lat temu, zanim wszyscy członkowie zakonu zostali wezwani z powrotem na wyspę Arteum i zakon ten całkowicie zniknął. Mhm.
Tutaj jesteś. Szukałam cię. Chciałam tylko dać ci znać, że Ancano o ciebie wypytuje. Chyba cię szuka. Nie jestem pewna, ale uważaj, co mówisz, dobrze? Tak między nami krążą o nim różne plotki. Na przykład, że to jego stanowisko doradcy to zwykły przekręt i przykrywka. Podobno tak naprawdę jest szpiegiem Talmorczyków i przekazuje im informacje. Ciężko stwierdzić, czy to prawda. Nie zaszkodzi jednak na niego uważać, prawda? Cała przyjemność po mojej stronie. To była czysta przyjemność.
Jesteś w Arkaneum, którym zarządzam ja. To tak, jakbym miał własny wymiar w otchłani. Spróbuj zakłócić spokój w moim Arkaneum, a każę Atronachom rozerwać cię na strzępy. Potrzebujesz pomocy? Wiem, czego chcesz. Tutaj wieści szybko się rozchodzą. Udało ci się odkryć jakąś wielką tajemnicę, co? Nie musisz nawet pytać. Nie, nie mam niczego dla ciebie. Przynajmniej na razie. Powiedziałem już, że nie. Ortorn ukradł kilka ksiąg, gdy uciekł do twierdzy Zabójczego Blasku, żeby przyłączyć się do przywoływaczy. Coś w rodzaju propozycji zawarcia pokoju. Wydaje mi się, że w tych tomach mogły znajdować się ważne informacje. Jeśli chcesz je mieć, musisz porozmawiać z Ortornem.
Nie na tyle, by się tym zajmować. Arcymag Aren pozwala, by to wszystko samo mogło się uporządkować. Ale zdaje się, że porządkowanie przypadnie tobie. Powodzenia. Był uczniem tej akademii. Niezbyt utalentowanym, ale zadawał się z grupą magów, którzy go polubili. Kiedy oni odeszli, uciekł za nimi. Ukradł zapasy i księgi akademii, pewnie po to, żeby im się przypochlebić. Kapłana ćmy? Na otchłań, po co ci kapłan ćmy? Dobrze, już dobrze, nie gorączkuj się tak. Oczywistym ruchem byłaby wizyta w cesarskim mieście. Kapłani ćmy mają przecież siedzibę w biało-złotej wieży. Czasami podróżują w poszukiwaniu prastarych zwojów. Na twoje szczęście jeden z kapłanów ćmy przemierza obecnie Skyrim właśnie w tym celu. Zatrzymał się, by przestudiować jakieś księgi w bibliotece. Po czym wyruszył do Smoczy Mostu. Jeśli się pośpieszysz, może go tam odnajdziesz.
Ej, ty! Mam kilka pytań. Znasz trochę Saarthal, prawda? Doszły mnie słuchy, że coś tam znaleziono. Dobrze o tym wiem. <laughs> Proszę, nie obrażaj mojego intelektu. Tolfdir wciąż tam jest, prawda? Oczekuję pełnego raportu, gdy powróci. W Saarthal odkryto coś na tyle istotnego, że Tolfdir wysłał nowego członka Akademii, samotnie, by ten dostarczył wieści. To brzmi zupełnie jak coś, co powinno interesować wszystkich. Mnie w szczególności. Dziękuję ci za pomoc. Możesz już iść.
Ty tu skąd?